Czas na 314 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Semra nie może się doczekać na kolejne wieści o zaginionej córce, ale Duygu zbywa matkę w trosce o jej zdrowie. Młoda komisarz cały czas zarzuca sobie, że to przez nią zaginęła jej siostra. W trudnych chwilach wspiera ją Ali. Zuhal wpada we wściekłość, słysząc, że Seher wróciła do rezydencji. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 314 odcinku Emanet. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie 314 odcinka serialu Dziedzictwo, TVP. Semra nie może się doczekać na kolejne wieści o zaginionej córce. Jednak Duygu zbywa swoją matkę, bo obawia się, że kobieta może nie przeżyć złej wiadomości o Yasemin. Młoda komisarz cały czas zarzuca sobie, że to przez nią zaginęła jej siostra, co doprowadza ją do rozpaczy. W trudnych chwilach wspiera ją Ali. Zija postanawia porozmawiać z Seher. Chce ją przekonać, żeby wybaczyła Yamanowi i została przy nim. Zuhal wpada we wściekłość, gdy dowiaduje się, że Seher wróciła do rezydencji. Tymczasem Seher zwołuje wszystkich mieszkańców domu, aby powiedzieć im prawdę na temat śmierci Kevser. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.